Bardzo zapraszam bliżej. Bardzo zapraszam bliżej. No, jesteście. Bardzo dobrze. Więc witam Was na mojej wystawie, trzydziestopięciolecie mojej twórczości. Bardzo jest mi miło, że tak do mnie się stawiliście i że będę mógł Wam pokazać te kilkanaście ostatnich lat, kiedy powstawały cykle. Ale chcę Wam przede wszystkim podziękować, jak powiedziałem, za przybycie. Witam serdecznie środowiska twórcze, czyli kolegów ze Stowarzyszenia Artystów Grupa Kołobrzeg, kołobrzeskich poetów, członków Rotary Klub wraz z panią prezydent Magdaleną Rugowską-Reszkę. Witam również moich przyjaciół, członków rodziny i gości specjalnych, którzy do mnie przyjechali. To jest Karola Bąka, Sylwestra Chłodzińskiego i Mariana Panka. A w imieniu Państwa i swoim witam panią wiceprezydent Iwonę Gręgas-Wójtowicz, bo zaczynamy od pan. I ciągniemy dalej. Witam posła na Sejm, pana Marka Woka. Witam serdecznie starostę naszego, pana Tomasza Pawłowskiego, z rodziną. No i witam mojego szefa yy, Regionalnego Centrum Kultury Tadeusza Kielara, jak również naszego redaktora Marka Zawadzkiego.
Nie to mojego szefa. Ładnie. Ma, ma klasę. Ma, ma, ma klasę. Do przełożonych ma klasę, tak.
No tak, no próbują mnie speszyć, ale ja się nie pozwolę przyspeszyć, bo zawsze się mylę. Tym razem wziąłem ściągę, mam nadzieję, że w niczym się nie pomyliłem. No ale słuchajcie, te, te zadowolone twarze, czyli jest wszystko dobrze, czyli tam nie będziemy walczyć o tytuły. Dzisiaj jest święto sztuki. Dlatego bardzo pięknie też jeszcze witam naszych radnych miasta i powiatu i tych wszystkich, których jeszcze nie powitałem. Witam również pełniciela funkcji pana Carewicza Henryka. Nie wiem, czy są moi byli jeszcze prezydenci poprzedni, ale nie widzę ich. Dobrze, to do tego tematu wrócimy później.
Niewiele ich było.
No tak, nie wiem, czy to dobrze, czy to źle, no ale w każdym razie, jak widać, wygląda to wszystko znakomicie. No i dobrze, no to, no to teraz już mogę nareszcie nawijać. Wyobraźcie sobie, że wychodząc z domu bardzo, bardzo, bardzo smarowałem tu za uszami, wiecie, bo będzie tyle tego makaronu nawijanego, że wolałem, żeby się nie odparzyły i nie odpalły. No więc skoro to jest moje święto, to sobie mogę w tym momencie yy, naprawdę powiedzieć, że jestem bardzo szczęśliwy. Bardzo szczęśliwy, że tą wystawę mogłem uczynić, że ta wystawa się odbyła, że będziecie ją oglądać i Co, co tu widzimy? Przede wszystkim co tu widzimy? Są tu zgromadzone reprezentanci czterech czy pięciu cyklów. Jeden ze starszych cykli to jest W kręgu człowieka, to tam są te planerki, pamiętacie te wielkie formaty. I to, to, to był taki dosyć przełomowy cykl, bo z tym cyklem, z grupą Apellesa szaleliśmy po galeriach kraju i za granicą, bo były nasze prace reprezentowane, więc to są bardzo, bardzo, bardzo fajne prace, z którymi mam sentyment związany. I pragnę jeszcze wam powiedzieć, że to w sumie potem zaowocowało, chcąc się oderwać, też bardzo, chyba jednym z moim znakomitym cyklem, to jest Magiczny Lechistan. No tak jak zawsze się nim chwalę, no bo jest czym się chwalić. Zobaczyło ten Magiczny Lechistan ponad sto tysięcy widzów i mam nadzieję, że, że w dalszym ciągu będą tak tłumnie przybywali na ten cykl. Ale jak już zakończyłem ten Magiczny Lechistan, no to wiecie, to ciągle rżenie koni, kolczugi i tak dalej. I sobie tak powiedziałem, a co by było, gdybym tak poszedł w przyszłość? Gdybym zastąpił ten magiczny Lechistan cyberworldem, cyfrowym światem. Dlatego to są te prace. Zaczynamy od pań, bo one zaczynają cykl, potem będą kompozycje bardzo, bardziej złożone, dwu- czy figuralne, bardziej może czasami brutalne. Tu zajawka tych takich mocnych kobiet to jest Kobra jeden i tutejsza Kobra dwa. No jak widać nie, nie należą, nie są to łagodne kobiety, to są mocne kobiety. Oprócz tego prezentuję wam mini cykl, który mimochodem powstał, jak malowałem ten cykl po tej stronie. Magia kołobrzeskich plaż i okolic. Wówczas byłem chory na kowida i dochodząc do zdrowia, chodząc naszymi ścieżkami, będąc naszymi plażami, tak się zastanawiam, a co by było, gdyby w tym momencie pojawił się jakiś na plaży piękny anioł lub demon, co by się stało? Może warto byłoby zobaczyć jeszcze coś. No i tak ten cykl powstał. I tak, jak widzicie, te wszystkie lata minęły, prac przybyło. Mam nadzieję, że w dalszym ciągu te prace będą powstawać. Mam nadzieję, że w dalszym ciągu co jakiś czas będę mógł Was reprezentować na salonach wystawienniczych w kraju i za granicą. Zawsze mówię, że jestem z Kołobrzegu, zawsze zapraszam do Kołobrzegu, zawsze zaznaczam, że jest to fantastyczne miasto, mamy fantastyczną galerię, dlatego też zawsze staram się zapraszać bardzo dobrych artystów. Dlatego też bardzo się jeszcze raz dziękuję moim kolegom ze stowarzyszenia, że mnie tutaj bardzo wspierali. Osobne podziękowania dam już na koniec, jak będą przemowy. A teraz zapraszam, oddaję głos Piotrowi Wierejko.
Przepraszam, muszę dostosować mikrofon do mojego progu kompetencji. Szanowni Państwo, przy okazji takich jubileuszów stosownym jest wygłoszenie paru słów, które my nazywamy laudacją. Dostojny jubilacie, drogi Darku, mistrzu wielu dzieł malarskich. Chciałbym Państwu przypomnieć, że dostojny jubilat uzyskał gruntowne wykształcenie plastyczne w Krakowskiej Akademii Sztuk Pięknych na Wydziale Grafiki. Jak dotychczas zgadza się.
Tak.
W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym otrzymał dyplom w pracowni profesora Tadeusza Grabowskiego, a następnie doskonalił swój warsztat artystyczny w pracowni litograficznej profesora Tadeusza Gawrona. Mistrzu, Twoja urozmaicona twórczość, w której wyróżnić można liczne inspiracje, cechuje zawsze nadzwyczajna dbałość o artystyczny warsztat. Dzieła wyróżnia świetnie dobrana kolorystyka, aura magii, obrazy budzą podziw, pobudzają wrażliwość zmysłową i wciągają w intelektualną relację z, z odbiorcą. Brałeś udział w dziesiątkach ważnych wydarzeń artystycznych, wystawach grupowych, pokazach indywidualnych, a twój cykl obrazów Magiczny Lechistan, jak powiedziałeś, obejrzało już ponad sto tysięcy osób w całej Polsce. A ja dodam sto tysięcy sto osób, bo chyba nas tylu dzisiaj jest i będziemy mieli okazję ob-, ob-, obejrzeć fragment Lechistanu. Delektując się twoim kunsztem, byłeś wielokrotnie nagradzany za swoją działalność twórczą, w tym Kołobrzeskim Konikiem czy Pegazem Sztuki, jak również medalem Hipolita Cegielskiego Labor Omnia Vincit, praca zwycięża wszystko. Szanowni Państwo, artysta w swoim dorobku ma kilkanaście wystaw indywidualnych oraz udział w licznych wystawach zbiorowych i w kraju, i za granicą, i w Niemczech, i w Stanach Zjednoczonych, i w Anglii, i w Danii, i w Szwecji. Obrazy artysty były pokazywane wraz z pracami dawnych, jak i współczesnych mistrzów, jak Jacek Malczewski, Stanisław Wyspiański, Jan Styka, Henryk Siemiradzki czy Magdalena Abakanowicz. Wystawiał również z duńską grupą Klausa Rusena Dante.
W rankingu trzystu najważniejszych artystów od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku aż po czasy współczesne, pod hasłem Kompas Sztuki dwa tysiące czternasty, opublikowanym w Rzeczypospolitej, ale rok później, w dwa tysiące piętnastym, zostałeś, Darku, wyróżniony bardzo prestiżowym osiemdziesiątym pierwszym miejscem. A także zajmujesz wysoką sześćdziesiątą drugą pozycję wśród najpopularniejszych artystów pod względem liczby wylicytowanych prac sztuki współczesnej w Polsce na aukcjach w roku dwa tysiące dwudziestym. To według raportu rynku sztuki Art Info dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Znany jesteś najbardziej z prac w oleju, z malarstwa figuratywnego, magicznego realizmu, wspaniałych portretów, kreski rysunku, a dziś z powodzeniem, z powodzeniem osiągasz sukcesy w pewnym malarstwie akrylowym i łączonym malarstwo olejne z malarstwem akrylowym. Choć urodziłeś się na Dolnym Śląsku, mocno związany z Chorzowem i z Katowicami, to swoje w pełni dorosłe życie Darek zadedykował nam, Kołobrzeżanom, Kołobrzegowi. Do Kołobrzegu przyjechałeś ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, a więc ósmego zero ósmego dziewięćdziesiątego ósmego. Cudowne zrządzenie losu. Powiem nieskromnie, że to magia Kołobrzegu, tego miejsca uczyniła ciebie człowiekiem szczęśliwym. To tutaj Kołobrzeżanka podarowała twoje, swoje serce. To tutaj nastąpiła eksplozja twojego talentu. Proszę Państwa, proszę zauważyć, że w tej dacie są trzy ósemki. osiem, osiem, dziewięćdziesiąt osiem, jak Darek przełożył. A dzisiejszy trzydziestopięciolecie jubileusz, powiedzmy, twórczości też zawiera w tych cyfrach ósemkę. Suma tych cyfr trzy plus pięć daje osiem. Jest to biblijne, symboliczne znaczenie ósemki. To doskonałość, nieskończoność, obfitość. Odnosi się także do umiejętności dawania, do filantropii, służenia dobrej sprawie. Od piętnastu lat wspierasz charytatywną działalność Kołobrzeskiego Rotary Club.
Za Twoje prace przekazane dla Rotary zebrano na corocznych balach charytatywnych znaczące kwoty w wysokości łącznie stu tysięcy złotych. stu tysięcy złotych, które zostały przekazane na rzecz najbardziej potrzebującym, jak Kołobrzeskie Hospicjum, szpital, na rzecz osób niepełnosprawnych, dla potrzebujących dzieci. W Kołobrzegu nie tylko powstały Twoje najbardziej znane obrazy, ale także rozkwitła Twoja druga pasja, pasja wystawiennika i kreatora sztuki. Ponad dwadzieścia lat temu postanowiłeś pielęgnować i oddać swe całe siły Kołobrzeskiej Galerii Sztuki Współczesnej. Postanowiłeś uczynić z niej znany i mocny ośrodek promocji kultury, w którym zaszczytem będzie każdemu prezentować swoje prace. To obrałeś za swój cel i z powodzeniem go realizujesz. W przestrzeni galerii zorganizowałeś setki wystaw twórczości jak tak wielkich artystów jak choćby Jerzy Duda-Gracz, Franciszek Starowiejski, Jacek Malczewski, Zdzisław Beksiński, Karol Bąk, Salvador Dali.
Który jest dzisiaj. Mówię, który jest dzisiaj Karol Bąk.
Jest, jest.
Tak, jest?
Jest.
Czy mistrz, czy mistrz Karol jest?
Karolku, pokaż się, chodź, już jest zaszczyt. Jak już cię pięknie wymieniono.
Chcielibyśmy, chcielibyśmy również pokłonić się wielkiemu artyście, złożyć hołd jemu, jego talentowi, który też tu właśnie prezentował swoje, swoją twórczość. Swą opieką wystawienniczą otaczasz także debiutujących twórców, zawsze z życzliwością i zawsze z profesjonalizmem podchodząc do młodszych w sztuce koleżanek i kolegów. Jesteś otwarty na innych. Dzielisz się z radością swym kunsztem, wiedzą i umiejętnościami. Darku, a rozmowy z Tobą na każdy temat są niezwykle interesujące. Twój jubileuszowy wernisaż poprzedziła właśnie wystawa członków Stowarzyszenia Debiuty dwa tysiące dwadzieścia trzy. A w trakcie debiutów pokazaliśmy również poplenerowe prace podopiecznych Stowarzyszenia na rzecz, na rzecz Osób z Niesprawnością Intelektualną wykonane na pierwszym plenerze malarskim Chodź, pomaluj mój świat. Otworzyliśmy swoje serca na ich świat. I tutaj chciałbym skorzystać z obecności pani wiceprezydent, aby bardzo serdecznie podziękować za okazane przez Gminę Miasto Kołobrzeg wsparcie finansowe dla realizacji tego szlachetnego projektu.
Bardzo cenny wkład wniosłeś w dorobek Stowarzyszenia Artystów Grupa Kołobrzeg. Najpierw jako inicjator przekształcenia grupy Kołobrzeg w dwa tysiące trzecim roku w stowarzyszenie z wpisem do K R S-u, a następnie jako wieloletni jej prezes. O Twojej ugruntowanej artystycznej pozycji świadczą również zaproszenia do udziału w prestiżowych aukcjach dzieł sztuki i plenerach malarskich. Cześć i chwałę dostojnemu jubilatowi, ambasadorowi kołobrzeskiego malarstwa, ambasadorowi kultury zachodniopomorskiej oddaję w imieniu swoim, koleżanek i kolegów Stowarzyszenia Grupa Kołobrzeg, a także bardzo serdecznego naszego wspólnego przyjaciela Mirosława Szczeglika, autora i bardzo profesjonalnego edytora opracowań wielu Twoich, powiedzmy, dzieł. Darku, wszyscy razem, jak tu jesteśmy zebrani, życzymy Tobie jeszcze wielu lat twórczych uniesień oraz zdrowia i wszelkiej pomyślności. A Państwu życzę uroczego przeżywania jubileuszu. I tak umówiliśmy się, że zakończymy tą laudację naszą własną twórczością. Poproszę Cezarego Kalinowskiego, ale nie do odśpiewania hymnu, tylko o, o przedstawienia trzech fraszek.
Możesz mi kompetencje przywrócić.
Dobrze, przywrócę Ci kompetencje.
O, dziękuję ci bardzo. Jeszcze troszkę. Teraz nie będzie tak poważnie. Stowarzyszenie Poetów, przepraszam z góry. Darek od lat wielu to wielbiciel jest plenerów, gdzie malować można dziennie godzin parę, pojeść dobrze czasem ponad miarę, no i popić ociupinę. A gdy wraca, ma bezcennie piękną minę. Jak maluje Darek, wszyscy wiecie. Detal, szczegół, kolor, twarze, oczy w surrealnym świecie. To postacie jakby z bajki albo z bajek wielu. Patrzcie z bliska. Na obrazie damska pierś faluje, a mężczyźni pachną potem. I to nie jest pot malarza, no może trochę. Raz popełnił mistrz nasz obraz niebezpiecznie przesadzony. Flaszkę wódki na nim i kieliszek wypełniony. Trzech Ślązaków, trzech Ślązaków długo obraz oglądało. Stali i wąchali. No i pojechali. Potem płakał każdy. Dwóch straciło prawo jazdy, trzeci w pysk od żony dostał, za kłamanie w żywe oczy, że z kumplami nie do pubu, ale do galerii sztuki skoczył. Detalista.
I, i na koniec taka zdradzę jego pewną tajemnicę, o której mało kto wie w tej fraszce. Darek jak ma wenę, to jak poeta Horacy, tylko śpi, pali i maluje na zmianę. I nic go nie może oderwać od pracy, chyba tylko placki ziemniaczane.
Bardzo pięknie dziękuję za laudację, za cudowną poezję, bo tak chyba Gałczyński się w grobie obraca z podziwu. A teraz oddaję głos pani prezydent. Proszę bardzo.
Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Mam dziś przyjemność być tu i zabrać głos nie tylko w swoim imieniu, ale przede wszystkim w imieniu pani prezydent Anny Mieczkowskiej, więc pozwólcie Państwo, że króciutko odczytam słowa, które pani prezydent przygotowała na tę szczególną okoliczność trzydziestopięciolecia jubileuszu pracy artystycznej Dariusza Kalety. Szanowny Panie Dariuszu, proszę przyjąć moje serdeczne gratulacje z okazji obchodzonego jubileuszu trzydziestopięciolecia pracy artystycznej. Pańska działalność to nie tylko szeroko podziwiana twórczość charakteryzująca się doskonałym warsztatem i wyjątkowym kunsztem malarskim, to również ogromne zaangażowanie w promocję sztuki poprzez kierowanie Galerią Sztuki Współczesnej, w murach której daje Pan nie tylko nam, Kołobrzeżanom, możliwość obcowania z wybitnymi dziełami sztuki dawnej i współczesnej. Dziękując za pasję i dostarczanie nam wielu powodów do artystycznych uniesień, życzę niegasnącego zapału i wielu inspiracji na kolejne lata twórczych wyzwań. A w życiu osobistym życzę zdrowia i wszelkiej pomyślności. Prezydent miasta Kołobrzeg Anna Mieczkowska. Oczywiście ten list za moment przekażę na ręce pana Dariusza Kalety, natomiast ja chciałabym powie-, dodać jeszcze coś od siebie, ponieważ ostatnio uczestniczyłam w spotkaniu z noblistą Orhanem Pamukiem i Orhan wspominał o tym, jak ważne jest kolekcjonowanie wspomnień i jak ważne jest, żeby każdy znalazł swój sposób na to, żeby te wspomnienia kolekcjonować. I chwilę po tym spotkaniu z noblistą spojrzałam w kalendarz, że za moment mam też kolejne bardzo ważne wydarzenie, trzydziestopięciolecie pracy twórczej Dariusza Kalety. I przed oczyma stanął mi obraz, nad którym Dariusz Kaleta pracował w swojej pracowni. I ten obraz mam zawsze przed oczyma, gdy myślę właśnie o Dariuszu Kalecie, który z całą intensywnością kolorów niesamowite wrażenie na mnie zrobił i to wrażenie pozostało ze mną do tego aż momentu i myślę, że na długo ze mną pozostanie. I mam nadzieję, że tak będą na wszystkich Państwa wpływać obrazy Dariusza Kalety. Zawsze, gdy Państwo pomyślicie o naszym artyście, To właśnie przed oczyma będą stawały jego piękne prace i jego twórczość. Ja za to doświadczenie i za, te, za to, jak ono na mnie wpłynęło, bardzo serdecznie dziękuję. Także twórz, twórz i jeszcze raz twórz. Dziękuję bardzo.
Ach, no to się pochwalę. Upominek, dzięki któremu będzie na ramy, już jest. Dziękuję pięknie. I jeszcze tu mnie pani prezydent zaskoczyła, ale ja ją też zaskoczę. Słuchaj. Też się pani prezydent nie spodziewa jednej rzeczy. Ja namalowałem, słuchajcie, obraz i koledzy przyszli, zobaczyli i powiedzieli: Grendasowa. No faktycznie, to go macie. I to mi... No popatrzcie tu na kobietę i na tamto. No Grendasowa mu wymalowałem, no powidokowo wszystko poszło. Więc ja mogę się za te piękne słowa, za te wzruszenie odwdzięczyć wizerunkiem, jak to mój syn nazwał, Tytus, ma kosmiczna Madonna. Więc myślę, że to nie jest tylko okoliczności, ani ten, tylko po prostu pewne rzeczy się dzieją. Słuchajcie, magia jest wśród nas i fajnie jest, że tą magię dostrzegamy. No i daj Panie Boże, żeby dalej ta magia trwała. A teraz kom- kolejny komplemenciarz, niejaki Marek Lokoć, Marku.
Szanowni Państwo, drogi jubilacie, po takich pięknych słowach, no, trudno mi jest cokolwiek doradzić. Ja jestem po prostu zwykłym z wykształcenia prostym lekarzem i trochę inaczej odbieram sztukę i to, co się dzieje tutaj w tej galerii. Dla mnie to jest krótko, jest diagnoza, rozpoznanie, leczenie, recepta. I właśnie tą krótką taką diagnozę zawarłem w swoim liście, który chciałem wręczyć panu dyrektorowi. Ale jednocześnie pan dyrektor mówi, że szukał na sali tutaj byłych prezydentów. Tu jest z nami były prezydent Janusz Gromek, dzisiaj pan senator też również przygotował pismo. Jak państwo widzicie, prezydenci się zmieniają, a Darek jest cały czas z nami. Chyba to jest wielka zdobycz naszego, naszego miasta. Ja tylko mogę podziękować losowi, że, że wśród moich serdecznych kolegów jest właśnie Dariusz Kaleta. I powiem szczerze, nawet nie spodziewałem się, że jego osiągnięcia, jego wystawiennictwo, jego rozpoznawalność w kraju, w Europie, na świecie jest tak wielka. Także Darku, jestem bardzo dumny z tego, że mogę, chciałbym zaliczyć się do twoich serdecznych kolegów i podziękować za to, że jesteś z nami. Rzeczywiście ta nasza galeria od wielu, wielu lat pięknie się rozwija, cudowne wystawy.
I ta dusza Darka Kalety jest rzeczywiście niezastąpiona i za to serdecznie Ci dziękuję i życzę Państwu również miłego wieczoru. I ja jestem dumny, że mogę być z Państwem w takim fajnym dniu, kiedy podziwiamy Dariusza Kaletę, naszego kołobrzeskiego artystę, chociaż przyjechał z Dolnego Śląska. Jest od dwudziestu pięciu lat, ale jest z Kołobrzegu i zawsze mówi, że jest z Kołobrzegu i to jest cenne. Wszystkiego najlepszego, Darku, jeszcze raz serdecznie dziękuję ode mnie i od fana twojej, twojej twórczości artystycznej, pana prezydenta, senatora Gromka. Wiesz, że uwielbia twoje dzieła. Wszystkiego najlepszego.
Ja pragnę powiedzieć, że tutaj bardzo ważną rzecz powiedział Marek, że jestem ze Śląska, ale wśród was tak głęboko wzrosłem, tak zakorzeniłem się, że wracając do pana senatora Gromka, kiedyś siedzimy przy kawie i rozmawiamy i on mówi, wiesz, Dario, w tamtych czasach, i mi wymienia lata sześćdziesiąte. Jak myśmy, pamiętasz, to ja mówię, tak, tak, pamiętam. <laughs> Przybyłem rzeczywiście. Bardzo się cieszę, że jest takie poczucie, że zawsze yy, byłem między wami i jestem między wami. Ja również Kołobrzeg to tak zaznaczyłem. Tutaj się rozwinęła moja twórczość, tu nabrała moja osobowość dynamiki, tu poznałem wspaniałych ludzi, wspaniałych przyjaciół. No i, i tutaj po prostu, coż tu mogę powiedzieć, no jest to, to morze, te piękne światło, no i jak to mówią niektórzy, Wenecja Północy. No i oby ten Kołobrzeg był Wenecją Północy nie tylko z powodu architektury, ale też mam nadzieję, że w przyszłości malarzy, malarstwa, że będzie tak dla mnie Wenecja. A teraz oddaję głos panu staroście. Zapraszam cię, Tomaszu.
Szanowni Państwo, mam dla Darka dwie rzeczy. Tą pierwszą właściwie może posiadać każdy z Państwa. Jak rozpoznaję chyba sklep Five O'Clock tutaj w pobliżu. Nic niezwykłego, ale być może bardzo przydatnego. Szefie, mówię tutaj do Darka Kalety, proszę odebrać. To dla Darka. Proszę Państwa, trochę podniosę tą kompetencję. Mam rzecz, którą może posiadać tylko jedna osoba w Kołobrzegu, myślę, że w Polsce, może i na całym świecie. Jest to o tyle ważne, że autorem tego pomysłu jest Darek, wykonawcą Romek Wiśniewski, a osoba, która może to posiadać i może to posiadać tylko i wyłącznie przez jeden rok, jest osoba, która musi się wyróżnić wielką sprawnością, gibkością ciała, tudzież celnym okiem. Proszę Państwa, w nocy obradowała jedna z najbardziej tajnych kapituł w Kołobrzegu i podjęła decyzję, że przez piętnaście minut Darek te insygnia może nosić. Tu jest specjalna bracka koperta zapakowana i będzie tutaj również królem, a w związku z czym, że ja jestem członkiem bractwa, więc my lord, pozwól, że ci to wręczę na te piętnaście minut czasu.
Proszę Państwa, tak wygląda król. Brawo, Darek.
Dziękuję pięknie Tobie, Tomku, i kolegom z bractwa. No naprawdę czuję się zaszczycony faktycznie. No troszeczkę ja już nie będę mówił, co mówiłeś mojej żonie, żebym ja to zrobił. No. Aż mam ochotę powiedzieć. Nie, nie, ale nie powiem, dobrze. Ale się domyślacie. Ma być dobrze, żeby on mógł to uczynić, narysować. No. I było wspaniale. W każdym, <laughs> w każdym razie jeszcze raz bardzo pięknie Ci dziękuję i, i teraz głos oddaję memu szefowi Tadeuszowi Kilorowi. Panie Tadeuszu, zapraszam.
Witam bardzo serdecznie. No, mamy wszyscy świadomość, że czas antenowy się kończy, więc nie będę przedłużał. Drogi Darku, trzydzieści pięć lat pracy twórczej, chylę czoła, ale wszyscy mamy świadomość, ty również, że jesteś zaledwie na półmetku, więc sekundujemy ci bardzo. Zdrowia, bo bez tego ciężko malować, miłości, radości, nieustającej weny twórczej. Te kwiaty są od wszystkich pracowników Regionalnego Centrum Kultury, ale tak pomyślałem, żeby ci ta wena twórcza nie ustała, to trzeba też i pokłon zrobić twojemu muzie, jak pozwolisz. I to by chyba było wszystko. Niech sztuka króluje na salonach. Tobie, jak wspomniałem, to od siebie mogę dorzucić, że cóż, piętnaście lat współpracujemy i no, moją zasługą może jest to, że nie przeszkadzałem Darkowi przez piętnaście lat.